Witam serdecznie. Spotykam się dzisiaj z Państwem akurat na plantacji borówki, ale w celu, aby podsumować cały sezon jagodowy. Jesteśmy już po większości prac na plantacjach, zostały posypane ostatnie nawozy. Tak jak widzicie Państwo, tutaj też już liście się osypują z krzewów borówki, więc jest dobry czas, aby podsumować miniony sezon. Jaki ten sezon był? No, myślę, że do najłatwiejszych nie należał. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o uprawę truskawek, tutaj zderzyliśmy się z bardzo dużym problemem, jaki stanowił kwieciak. Mimo intensywnej ochrony, zabiegów wykonywanych systemicznie, nie zawsze to przekładało się na efektywność w przypadku oczywiście zwalczania tego szkodnika. Przy tak silnej presji, jaką mieliśmy w tym sezonie, przy wielu nieużytkach, z których ten kwieciak nam nachodził na nasze plantacje, na pewno trzeba zintensyfikować ochronę, trzeba wybrać te najlepsze rozwiązania, trzeba zwalczać takie szkodniki jak kwieciak wielotorowo. Stosować preparaty systemiczne takie jak Verimark, ale również preparaty zawierające acetamipryd, Kobę, Mospilan i zwalczać tego kwieciaka już od początku kwitnienia przez właśnie cały okres kwitnienia. To jest bardzo ważne. Myślę, że wielu plantatorów borykało się z tym kwieciakiem. Na niektórych plantacjach spustoszenie było w granicach 70%, a to jest naprawdę bardzo duża strata ekonomiczna dla gospodarstwa. Dlatego w przyszłości oczywiście nie możemy sobie pozwolić na takie straty. No i my oczywiście informujemy Państwa w infokarcie, w komunikatach infokarty o takim zagrożeniu, kiedy tylko ono się pojawia. Ale oprócz kwieciaka ja nagrałem dla Państwa komunikat, w którym zachęcałem do monitoringu bardzo groźnego szkodnika. Właśnie nagrywaliśmy ten film w borówkach. Szkodnik, o którym mówię, to Drosophila suzuki, muszka plamoskrzydła. Szkodnik, który spina wszystkie uprawy jagodowe. Niezależnie czy to jest truskawka, malina czy borówka. On w tym sezonie wystąpił na wszystkich tych gatunkach. Dlatego jest to bardzo inwazyjny szkodnik i tutaj ochrona musi być rozpoczęta bardzo wcześnie, kiedy tylko zagrożenie pojawia się na plantacji. I przede wszystkim ten monitoring, o którym mówiliśmy od początku sezonu, który my prowadzimy bardzo intensywnie w ramach infokarty, jest bardzo ważny. Proszę Państwa, nie można nie prowadzić tego monitoringu na swojej plantacji, w obrębie swojego gospodarstwa. Każdy powinien właśnie taki monitoring, taką obserwację tego szkodnika prowadzić. Myślę, że w przyszłym sezonie może być on groźny. Nie wiemy do końca, jaka będzie pogoda, jak przezimuje ta drozofila w naszych warunkach, ale widzimy, że w 2020 roku bardzo intensywnie występowała, w bardzo dużym nasileniu na plantacjach. 3 lata nie minęły i znowu mieliśmy problem z drozofilą. Także myślę, że trzeba tutaj bardzo bacznie prowadzić ten monitoring. Co w nowym sezonie? No my oczywiście w ramach infokarty będziemy prowadzili dalej monitoring wszystkich tych najgroźniejszych szkodników. Poszerzamy nasze pułapki, rozwieszamy ich coraz więcej, tak aby baczniej, lepiej prowadzić ten monitoring, żeby mieć te bardziej precyzyjne informacje o nalotach szkodników, ale i nie tylko. Także myślę, że to jest dobre rozwiązanie i dlatego zachęcam Państwa, abyście uczestniczyli razem z nami właśnie w tej infokarcie. Z tego miejsca chciałbym również Państwa zaprosić na targi TSW, które w tym roku po raz drugi odbywają się w Kielcach. My jako firma Agrosimex będziemy mieli tam dwa stoiska. Stoisko pierwsze, główne, na którym będą środki ochrony roślin, ale również nawozy. Będziemy prezentowali naszą nową markę Biosimex, czyli biorozwiązania dla upraw ekologicznych, ale również i konwencjonalnych, tam gdzie stawiamy na minimum pozostałości czy mniejszą ilość substancji w owocach. Także warto tam na pewno zajrzeć do naszego stoiska, skonsultować się z doradcami, którzy będą tam dostępni dla Państwa, żeby można rozwiać wszelkiego rodzaju wątpliwości z sezonu, poznać ofertę handlową naszej firmy. Myślę, że to jest bardzo dobre miejsce na takie właśnie rozmowy. Drugie stoisko, w którym będziemy mieli akcesoria, zaprezentujemy Państwu wszelkiego rodzaju materiały do budowy konstrukcji sadowniczych, ale również nowe sekatory włoskiej firmy Ausonia. Jest szeroki wybór sekatorów, które można wykorzystać w sadach i na plantacjach jagodowych. Będziecie Państwo mogli sobie wybrać odpowiedni model zarówno do cięcia sadów jabłoni, jak również do borówek, malin, ale też innych gatunków sadowniczych. Każdy będzie mógł wybrać optymalne urządzenie do cięcia swoich plantacji. Oprócz sekatorów są również dostępne, będą dostępne piły, ciekawe, nowatorskie rozwiązanie, które również można wykorzystać w gospodarstwie sadowniczym. Tradycyjnie również będziemy mieli swoje sekatory marki Lowe, sekatory dobrze znane, o bardzo dobrej opinii, które również będzie można przetestować właśnie na naszym stoisku. Na stoisku głównym również będzie infokarta, będzie stoisko infokarty, gdzie będziecie Państwo mogli zapoznać się, jak działa infokarta, ale również będziecie Państwo mogli zakupić tą infokartę. Ja ze swojej strony chciałem Państwa jeszcze zaprosić na moje dwa wykłady. 17 stycznia będę miał wykład na konferencji jagodowej poświęcony malinom, a 18 stycznia na konferencji truskawkowej, oczywiście wykład poświęcony truskawkom, ale nie tylko. Także serdecznie zapraszam Państwa do uczestnictwa w TSW i do odwiedzenia konferencji. Zapraszam na moje wykłady.